Sense Dubai 6. No i tutaj dochodzi składnik najbardziej popularny w perfumach arabskich, czyli drewno agarowe, czyli ud. I ud występuje w kilku postaciach. Jest to albo samo drewno agarowe, albo żywica, czyli olejek robiony z żywicy drewna agarowego. Czyli olejek robi się albo z drewna, albo z żywicy drewna agarowego. Ud jest najdroższym składnikiem w perfumiarstwie i im starszy, tym droższy. 100 ml stuletniego udu kosztuje ponad 100 tysięcy dolarów, więc jest droższy niż złoto na wagę. I teraz mamy zaskoczenie, ponieważ w szóstce jest drewno agarowe, ale jest tak w wydaniu innym, świeżym, że zaskakuje. W nucie głowy ma bergamotkę, cytrynę, ananas, liczi i szafran. W nucie serca lilię i różę, a w bazie fasolkę tonkę, ambrę, paczuli, drewno agarowe, cedrowe, mech i piżmo. Jest to przepiękna kompozycja dla osób, które lubią ud, lubią drewno agarowe, ale nie w takim stajennym wydaniu, ciężkim, tak jak ud kambodżański czy ud indyjski pochodzący z olejku z żywicy, tylko właśnie w takim lekkim, odświeżonym przez cytrynę, lilię, róże wydaniu. I to jest dla osób, które lubią orient i chcą pachnieć egzotycznie.